Hej, hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, na nowy wrap up, czyli podsumowanie miesiąca maja. Maj minął mi bardzo szybko, czytałam bardzo dużo, zaczęłam chodzić do pracy, koniec uniwersytetu, miałam masę rzeczy, też tu była moja rodzinka u mnie na dwa weekendy i mimo tego, że miałam, można powiedzieć, mało czasu na czytanie książek, to przeczytałam, przeczytałam ich bardzo dużo, ponieważ aż jedenaście, a ostatnią dwunastą jestem na samej końcówce, ale to jej nie skończyłam w maju, <laughs> więc nie będę o niej tutaj mówić. I myślę, żeby już nie przedłużać tego wstępu, po prostu zacznijmy od pierwszej książki. Ogólnie też w maju przeczytałam dużo książek obyczajowych, dużo lekkich książek, bo takie potrzebowałam, potrzebowałam się po prostu oderwać. Czasem te lekkie książki nie okazywały się lekkimi, o czym za chwilę usłyszycie. Więc jak taki filmik podsumowujący czytelniczy miesiąc maj Wam się podoba, spodoba, to łapka do góry i zostańcie ze mną na dłużej, żeby po prostu być moich innych przy, przy mnie i przy moich innych filmikach. No i cóż, żeby już nie przedłużać, zacznijmy od pierwszej obyczajówki, którą przeczytałam w miesiącu maju. Tak jak Wam powiedziałam, e, niektóre obyczajówki miałam nadzieję, że będą lekkie, bo takie potrzebowałam akurat na początku maju, potrzebowałam bardzo się odstresować. I zaczęłam czytać It Ends With Us pani Colleen Hoover. Mm, ci, co czytali tą książkę, to w tym momencie na pewno mogli się ze mnie zaśmiać. Wybrali sobie idealną książkę, żeby się odstresować, gdzie ja po tej książce byłam tak rozbita, że nie miałam w ogóle sił na skupienie się, nie miałam w ogóle ochoty na takie, wiecie, uczenie się, a wtedy akurat musiałam się uczyć. Jest to historia, gdzie poznajemy Lily Bloom, Lily Bloom i poznajemy też neurochirurga, którego zapomniałam teraz imienia. Akurat to jest coś normalnego u mnie. Jest też Globus, chłopak, który właśnie Lily poznała w młodości. I teraz tak, troszkę zagmatwałam, ale ten neurochirurg i Lily pozna-, poznają się, można powiedzieć, w swoim najgorszym dniu w ciągu całego roku na, na dachu i tam się zapoznają. I jest ich relacja i właśnie tam mówią sobie nagą prawdę, no bo wiecie, nie znają, no to łatwo powiedzieć sobie nagą prawdę. I później się spotykają po kilku miesiącach, jak Lily spełnia swoje marzenie, czyli zakłada swoją kwiaciarnię. E, I mm, mamy historię, która można powiedzieć, że jest dość słodka na początku, dość taka urocza. Zakochujemy się i w Lily, i w tym neurochirurgu, i zakochujemy się też w Globusie, ponieważ Globus pojawia się u nas w książce, w listach, które Lily pisała do jednej z e, gwiazd reality show, e, właśnie opisując swój dzień, dzień, znaczy w młodości, jak była młodsza, ze swojej przeszłości, oczytuję te listy, ponieważ chcę do nich wrócić i chcę ten rozdział już zamknąć. Jest to historia, która jest w całości przemyślana, która w całości jest od A do napisana, która też zatacza krąg i poznajemy przeszłość Lily, gdzie w jej rodzinie była przemoc, gdzie w jej rodzinie Nie było zbyt kolorowo. E, I mm, Lily chce innego życia, pragnie innego życia. I w pewnym momencie, jak wszystko takie piękne, kolorowe, dostajemy boom, jesteśmy, jesteśmy porażeni piorunem. Ja na, na przykład takiego potoczenia tej historii się w ogóle nie spodziewałam. Jest to książka, która nas uczy, książka, która nas edukuje, książka, która według mnie jest bardzo ważna i którą powinniśmy czytać. Nie powiem, że to jest najlepsza książka, którą czytałam pani Colleen Hoover, ponieważ inne bardziej uwielbiam, ale jest to książka, która jest potrzebna dla nas, potrzebna jest dla nas i dla kobiet, i dla mężczyzn, która jest napisana po prostu w dobry sposób, a która przekazuje nam bardzo ciężki temat. Ale nie będę Wam nic więcej tutaj y, mówić. I ogólnie ja, na, ja ogólnie oceniam ją na cztery gwiazdki, takie cztery i pół, wiecie. E, nie jest to coś świetnego, ale po prostu to, jak opisuje mm, problem społeczny, że tak powiem, to jest to wyjątkowe. Drugą książką też z literatury obyczajowej, którą czytałam w miesiącu maju, jest to Someone New pani Laury Knight. Jest to pierwszy tom cyklu Someone. To jest trylogia, z tego co nie wiem, czy będzie kontynuacja, czy nie. Ogólnie ja stwierdziłam, że od razu przeczytałam całą trylogię, ale po pierwszym tomie jakoś tak miałam dość, bo wiecie, chciałam na początku maja mieć lekkie obyczajówki, ja dostałam It Ends With Us, która była bardzo ciężka, później dostałam Someone New, książka, która też nie jest lekka, książka, która opowiada, która jest, odpowiada naszym czasom, odpowiada naszym teraz, ogólnie właśnie jest idealna na nasze czasy, gdzie mamy Mika, dziewczynę, która jest dość bogatej rodziny i poznajemy też jej brata Adriana. W sumie bardziej poznajemy go właśnie przez Mikach, bo ona próbuje się z nim skontaktować, próbuje z nim utrzymać kontakt po jego coming outie, coming outie, kiedy jego rodzice, ich rodzice ich wyrzucają z domu i oni są bliźniakami i właśnie nie ma żadnego kontaktu z nim, ona się przejmuje, próbuje go szukać i stwierdza, że jeżeli będzie podążała tą ścieżką kariery, życia, którą chcą rodzice dla niej, to w pewnym momencie oni go zaakceptują, w pewnym momencie oni go przygarną ponownie pod swój dom. Wyprowadza się z domu rodzinnego, próbuje, jest na prawie, próbuje żyć właśnie życiem jej rodziców według ich zasad i poznaje też Juliana na imprezie, którego poznajemy na pierwszych kartach stron, który zostaje zwolniony właśnie przez matkę Mikach, bo rozmawiał z Mikach i tam ona sobie do, dołożyła całą historię. I później oni się spotykają ponownie, ponieważ właśnie Mikach mieszka w mieszkaniu obok Juliana. I to jest historia, która pokazuje nam świat osób L G B T, pokazuje nam świat, w którym oni się stresują, w którym oni się boją, w którym oni próbują żyć swoim normalnym życiem. Często to nie jest takie proste, jakby się wydawało, gdzie po prostu są pełni stresu, pełni bólu, ponieważ właśnie rodzice ich często nie akceptują. Jest to książka, która też w pewien sposób otwiera nam oczy właśnie na to, co często my tego nie rozumiemy i nie jesteśmy w stanie tego zrozumieć, ale właśnie przez książkę jesteśmy. Ogólnie jest to dobra obyczajówka, ale ja jakoś tak miałam już dość takich troszkę cięższych obyczajówek, bo to nie jest taka hop-siup obyczajówka.
No jeżeli szukacie czegoś e, właśnie takiej tematyce, no to myślę, że Wam się bardzo spasuje teraz na czerwiec, no to myślę, że będzie właśnie idealnym też takim e, książką do czytania. Następnie czytałam książkę, którą, mm, o której napisała mi jedna z osób na Instagramie, że teraz właśnie czyta tą książkę. Jest to kolejna obyczajówka, bardziej romans bym powiedziała już, to jest Pakt. Pakt. I ogólnie to jest po polsku krążek po prostu, Heleny Hunting. Jest to pierwszy tom właśnie cyklu Pakt i Pakt, ojejciu, nie, <laughs> nie potrafię teraz tylko powiedzieć po angielsku, o mój Boże. I ogólnie jest to seria o hokeiście i o dziewczynie. Więc jest to romans, mm, gdzie mamy też oczywiście zwrot akcji, nie wiadomo, czy ona mu wybaczy, czy ona mu nie wybaczy, jak się potoczy ich życie. I ogólnie cały czas jest takie toczone, że on się w niej zakochał, on jej pragnie, on jej chce coraz więcej, coraz więcej. Ona nie, bo ona nie chce mieć e, chłopaka hokeisty, już jej brat jest, wystarczy, wystarczy, że ma już brata hokeistę, do którego ma niezbyt dobre mniemanie i właśnie o hokeistach też ma beznadziejne mniemanie. A i ogólnie tak to się toczy, że wiecie, że on jej pragnie i później, później on wszystko tak naprawdę psuje. No i później taka cała historia, zwykły, typowy romans, który się dość dobrze czyta, dość przyjemnie. Nie powiem, że to jest coś wow, po prostu chciałam sprawdzić, czy mi się spodoba, czy nie. Nie będę tej serii kontynuowała, więc możecie sobie sami wyciągnąć wniosek. Ja tutaj dałam trzy gwiazdki, bardzo dobrze mi się czytało i właśnie czegoś takiego bardzo lekkiego potrzebowałam na ten czas, taki majowy początek maja. Później przeczytałam dwie książki, dwie pierwsze tomy serii Przeczucia pani Emily Bartel, czyli Nieuniknione i Intuicja. Jest to fantastyka, jest to paranormal romans, można powiedzieć. Mamy historię, gdzie poznajemy dziewczynę, która ma na imię. Mamy Ivy, która przeprowadza się na studia, ponieważ dostała grant i, od, i zostało jej wszystko opłacone. I poznaje tam również Rida, który jest aniołem mocy. E, I, I właśnie poznaje też tam swojego, swoją, można powiedzieć, bratnią duszę, tak to jest nazwane, e, i próbuje żyć w, na uniwersytecie, po czym się okazuje, że jej przeszłość nie jest taka, jak sądziła, że była. Jest to książka z serii, która jest bardzo fajnie poprowadzona, ale która już w pewnym momencie mam wrażenie, że jest też troszkę przesadzona, ponieważ jest tu są wykorzystane wszystkie motywy, jakie są możliwe. Na razie przeczytałam trzy tomy, ponieważ przeczytałam też e, w tym miesiącu Zobowiązania. Zobowiązanie, właśnie też trzeci tom Przeczucia. Ogólnie uważam, że ta seria jest bardzo fajna, bardzo dobrze się czyta, jest bardzo przyjemna. Jak szukacie czegoś lekkiego, czegoś przyjemnego, to to właśnie jest to. Jest to książka, przy której będziecie się dobrze bawić, przy której będziecie kibicować bohaterom, przy której też nie będziecie dowierzali, że ktoś jednak się okazał tym złym bohaterem, a ktoś jednak jest tym dobrym, przy którym wszyscy kochają i wszyscy ją uwielbiają, wszyscy chcą, żeby ona była jego, jej part, jej, ich partnerem, e, gdzie wszyscy o nią walczą, e, są nieustanne wojny, nieustanne przetyczki różne, um, walki, gdzie nieustannie trzeba ją chronić, przenosić. I właśnie jest to książka, którą się bardzo dobrze czyta, jest bardzo przyjemna, więc jak szukacie czegoś lekkiego, no to polecam pierwszy, drugi, trzeci tom. Ogólnie fajna fantastyka. Zobaczymy, jak będzie czwarty i piąty tom. Myślę, że tą serię Wam będę polecała, po prostu się ją świetnie czyta, więc jak szukacie czegoś takiego lekkiego już teraz na czerwiec czy na wakacje, to to właśnie jest to, to jest pięciotomówka, pięciotomowa seria. Następną książką, którą przeczytałam w miesiącu maju, jest to książka Spojrzenie w otchłań, neuropsychiatria i tajemnice ludzkich umysłów pana Antoniego Davida. Mamy tutaj siedem różnych historii, siedem różnych e, schorzeń, można powiedzieć. I właśnie mamy opis tutaj nie tylko samego przypadku, ale również mamy połączony opis przypadku. Pierwszy mamy opis przypadku króciutki, później mamy opis z biologicznego punktu widzenia, jak to wygląda, też jakie może być prowadzone leczenie, później mamy znowu opis przypadku i najczęściej mamy zakończenie, jak się, jak się zakończyła, zakończyło leczenie. I też to nie mamy tak, że jest jeden tylko przypadek, ale czasem jest więcej przypadków. Jest to bardzo fajna książka, która myślę, że jest dobra taka na początek właśnie drogi z naszym umysłem, jeżeli szukacie czegoś takiego właśnie, żeby zrozumieć lepiej nasz umysł, działanie naszego umysłu, to to właśnie jest to. Neuropsychiatria. Bardzo dobra książka, którą cieszę się, że przeczytałam i którą Wam też będę polecała, żeby właśnie poczytać sobie coś o naszym umyśle. Kolejną książką to jest teraz literatura fantastyczna dla młodzieży, którą przeczytałam w miesiącu maju. Jest to Zaginione Miasta, czyli Strażniczka, pierwszy tom serii, właśnie Zaginione Miasta, pani Shannon Messenger. Poznajemy tutaj Sophie, dwunastolatkę, która e, dowiaduje się, że nie jest człowiekiem, <laughs> że jest elfem i zostaje przeniesiona do świata elfów, gdzie uczy się w szkole. Właśnie jest to niesamowita historia pod tym względem, że e, towarzyszymy Sophie przy prawie każdej rzeczy, którą robi. Jedyny mankament jest taki, że Sophie jest troszkę nad swój wiek, może nie tyle rozwinięta, ale że ma niektóre cechy, które nie do końca według mnie pasują do jej dwunastoletniego wieku. No ale cóż, tak wymyśliła autorka, może akurat właśnie elfy są bardziej rozwinięte. Poznajemy tutaj też jej przyjaciela, który nazywa się e, Fitz, e, i też tam innych znajomych. Towarzyszymy jej w szkole, towarzyszymy jej podczas jej przygód, podczas jej różnych sądowych przygód. E, więc tak naprawdę poznajemy cały świat od podszewki, ponieważ poznajemy życie codzienne w niektórych domach. Mamy tutaj dwa domy, które są szczególnie opisane. Poznajemy życie w szkole, jak wygląda edukacja dzieciaków i poznajemy życie takie już na wyższym szczeblu, czyli tom sądowe, jak działa państwo, jak właśnie działa państwo elfów. I po prostu jest to tak fajnie napisane, bardzo mi się dobrze czyta, na pewno będę sięgała po drugą i trzeci tom, bo po prostu uważam, że to jest świetna fantastyka młodzieżowa dla dzieciaków, więc jak szukacie czegoś takiego spokojnego, przy czym będziecie się dobrze bawić, to tutaj. To też nie jest tak, że to jest bardzo kolorowa książka, ponieważ też dzieje się kilka przypadków, no bo wiadomo, jak jest dziewczyna, która w ogóle też jest ona z ewenementem tak naprawdę Sophie, ponieważ jako pierwsza z elfów wychowuje się wśród ludzi i e, próbują dotrzeć do jej korzeni, do jej przeszłości. Wiele osób jej poszukuje, wiele osób pragnie, żeby właśnie mieć ją w swoich szeregach. Więc to też jest książka, którą się świetnie czyta. Niektórzy mówią, że to jest takie połączenie Harry'ego Pottera i Percy Jacksona. Ja Percy Jacksona nie czytałam, ale Harry Potter, no po prostu uważam, że ci, co lubią Harry'ego Pottera, to ta książka też się powinna mi spodobać, tak przynajmniej mi się wydaje. Przedostatnią książką, którą przeczytałam w miesiącu maju, to jest Potwór, czyli najnowsza premiera Winnie pana Waltera Dean Meyera. Jest to książka, która jest napisana w formie mm, scenariusza filmowego. E, można powiedzieć też, że tak troszkę zalatuje dramatem, jak, jakbyśmy patrzyli na gatunki, ponieważ mamy opis miejsca, mamy też tutaj notatki różne, e, mamy właśnie podział na mowy e, i taki krótki wstęp, opis, jak tam wygląda. Też mamy ruch kamery, gdzie co jest przybliżone. Mi tę książkę bardzo dobrze się czytało. Mówi się, że to jest klasyka, e, słyszałam takie właśnie też takie slogany, że jest to klasyka literatury młodzieżowej. E, no nie wiem, nie wiem, ale jest to historia, która jest na pewno nam ważna, która pokazuje, że ciemnoskóry chłopak został posądzony o zabójstwo pierwszego stopnia, e, ponieważ ktoś tam powiedział, że on tam był. Ale jest to książka też, która jak skończymy ją czytać, ostatnie słowa, to zadajemy sobie pytanie, czy on jest winny, czy on jest niewinny, ponieważ różne sygnały różnie mówią. Ja do tej momentu nie wiem, czy jak ja bym była w ławie, przysię- w ławie przysięgłych, tak to się mówi, to czy bym stwierdziła, że on jest winny, czy że on jest niewinny. Nie wiem. Byłoby mi ciężko to stwierdzić, ponieważ tak jak to było w książce, to niektóre fragmenty wskazują, że faktycznie mógł być winny, a inne pokazują, że no nie, nie do końca, że jednak jest niewinny. Ogólnie głównym bohaterem jest szesnastolatek, który właśnie zostaje włożony na kilka miesięcy do więzienia. On też chodzi na zajęcia, na filmowe zajęcia w szkole i właśnie stwierdza, że spróbuje napisać film z tego całego jego pobytu w więzieniu, ponieważ chce coś tam, no jakoś tak od tej rzeczywistości odciągnąć. Fajnie napisana, dobrze się czyta, mimo tego, że ja za bardzo za dramatem, gatunkiem takim scenariuszowym nie przepadam, to tą książkę wyjątkowo dobrze mi się czytało, przeleciałam przez nią i też zostaje na pewno ze mną troszkę dłużej, żeby właśnie jak system sądowniczy czasem reaguje na nas tylko przez to, jak wyglądamy, jak się zachowujemy i że czasem mamy niewłaściwe towarzystwo albo do niewłaściwych osób mówimy cześć. To tyle. I przedostatnią ostatnią książką, którą czytałam w miesiącu maju, już widzę, że strasznie długi ten filmik będzie, jest to Na zachodzie bez zmian pana Erika Maria Remarque'a. Jest to świetna książka. Mogę powiedzieć, że to jest najlepsza książka, którą czytałam w miesiącu maju. Jeszcze jest też bardzo będę pamiętała właśnie Strażniczkę, ale jest to jedna z tych książek, które będą ze mną na dłużej.
Jest to jedna z tych książek, do których chcę wracać, do których wiem, że wrócę. Może teraz coś troszkę o samej książce. Poznajemy tutaj grupę młodych osób, które trafiają na front pierwszej wojny światowej, które próbują walczyć o swoje życie, które mają, mają swoje marzenia, e, którzy zostają wrzuceni właśnie do okopów, ponieważ nauczyciele ich zachęcali w szkole, że przecież to jest obowiązek każdego obywatela. Mamy głównego bohatera, e, jejciu, ja mam z tymi imionami okro-, o, ogromny problem, e, ponieważ ja zawsze, mm, może nie tyle, że zawsze, ale bardzo często zapominam głównych bohaterów, znaczy ogólnie imienia bohaterów zapominam. E, I tutaj Wam teraz nie, po-, nie powiem Wam <laughs> głównego imienia, ojejciu. Ale dobra, ogólnie mamy tutaj bardzo taką historię pełnowymiarową, ponieważ nie mamy samego opisu tego, co oni robią w tym okopie w trakcie pierwszej wojny światowej, ale mamy opis właśnie walk, jak podchodzą do walki. Mamy też opis, jak wygląda ich, ich dni wolne, jak są spo-, poza frontem i jak próbują odpocząć. Mamy też opis, jak główny bohater reaguje na przepustkę, na powrót do domu na kilka dni, jak ponownie trafia do ośrodka takiego przyuczeniowego, można powiedzieć, na, i tu zapomniałam, nie na szkoleniowy, ale na poligon ponownie jak trafia. E, mamy też właśnie opis, jak oni w przeszłości, jak byli na poligonie i jak byli traktowani przez przełożonych, jak później ich przełożony, ich trener trafia również na front, e, i jak oni na niego reagują. Mamy pokazane, jak młodzi ludzie reagują na śmierć, jak reagują na to, że zabijają kogoś, jak reagują na to, że jak ich najbliższy przyjaciel zabija. Co oni uważają o wojnie, że wojna według nich jest bez sensu, że oni umierają, a tak naprawdę ci na wyższym poziomie tylko sobie nimi sterują. Jest to historia pełnowymiarowa, jest to przepiękna historia, bardzo, e, bolesna, przepełniona bólem, przepełniona taką niesprawiedliwością też można powiedzieć. Jest to historia, którą powinniśmy poznać i którą Wam będę polecała. Wiem, że to będzie jedna z tych topek dwa tysiące dwudziestego roku, które przeczytałam. I też po tej historii mam zamiar czytać więcej pana Remarque'a, chciałam przeczytać więcej jego książek, bo jeżeli pisze w tym samym stylu, to będę zachwycona. E, więc polecam Wam bardzo, jeżeli jedną książkę z tych wszystkich, które macie, za-, chcielibyście którą przeczytać, to właśnie polecam Wam mm, tą Na Zachodzie bez zmian. Później, jeżeli lubicie fantastykę, to polecam Wam Strażniczkę. Jeżeli lubicie coś z obyczajówki, to Wam polecam It Ends With Us, ale pamiętajcie, nie czytajcie tej książki, jak jesteście w słabszym, gorszym nastroju. E, I w sumie to już tyle. Cały filmik. Mam nadzieję, że takie podsumowanie miesiąca czytelniczego maja Wam się podobało. Jak tak, to zostawcie łapkę do góry i zostańcie ze mną na dłużej. A ja już teraz zmykam i cóż, do zobaczenia w następnym filmiku. Bye bye.